Cześć! Olight S15. Niewielka latarka codziennego użytku, zasilana popularną baterią AA, bardziej znaną jako paluszek. Chciałbym Wam dziś co nieco o tejże latarce opowiedzieć. Zacznijmy od światła. S15 wyposażona została w nowoczesną i wydajną diodę XML2, która pozwala świecić urządzeniu z mocą 280 lumenów. Oczywiście w nowoczesnej latarce nie może obyć się bez elektroniki. W tym przypadku układ mieści się w głowicy latarki i odpowiada zarówno za pobór prądu kierowanego na diodę latarki, jak i za pracę trybów. A tych mamy tutaj aż 5, bo latarka może świecić z mocą pół, 7, 70 i 280 lumenów światła ciągłego oraz oczywiście w trybie stroboskopu. Sterowanie trybami odbywa się wyłącznie za pomocą włącznika znajdującego się za głowicą latarki. Co ważne, po wyłączeniu latarka zapamiętuje ostatnio użyty tryb. A teraz kilka słów o budowie naszego Olighta. Korpus S15 został wykonany z aluminium lotniczego pokrytego twardą anodyzacją. Głowica latarki jest od czoła chroniona stalową koronką. Producent gwarantuje odporność latarki na upadek z 2 metrów. Oczywiście S15 jest wodoodporna i to w klasie IPX8, co oznacza, że działać ona będzie w całkowitym zanurzeniu. W tylnej części korpusu znajduje się płaska zakrętka portu baterii, dzięki której możemy Olighta postawić pionowo. Dodatkowo zakrętka zawiera mocny magnes, dzięki czemu możemy przytwierdzić latarkę do dowolnej stalowej powierzchni. Co ważne, magnes jest demontowalny. Na korpusie latarki możemy znaleźć również zdejmowany klips. Przenosić więc możemy naszą latarkę zarówno w kieszeni, jak i na pasku, a po założeniu na daszek czapki ze zwykłej ręcznej latarki robi nam się czołówka. Reasumując, Olight S15 to fajna, niewielka latarka do codziennego użytku, zasilana popularną i powszechnie dostępną baterią typu paluszek. Świeci z maksymalną mocą 280 lumenów, a zastosowanie klipsa pozwala w mgnieniu oka zmienić ją w latarkę czołową na daszku naszej czapki.
Dane techniczne. Źródło światła dioda Cree XML2. Żywotność diody 50 tysięcy godzin. Zasięg skuteczny 84 metry. Zasilanie jedna bateria AA lub jeden akumulator. Obudowa aluminium lotnicze z twardą anodyzacją. Szybka, utwardzone szkło typu UCL. Wymiary 86 na 23 mm. Waga 42 gramy.